Rzut wolny dla Belgii, De Bruyne, Denayer obok bramki. pięćdziesiąta ósma minuta, to była dopiero pierwsza taka groźna sytuacja. Almiron teraz z rzutu rożnego. Ponownie ten zawodnik wybija Divock Origi. Gomez do Jimeneza, wycofanie do Escobara. No Paragwaj to drużyna, która prezentuje zwykle defensywny futbol. Gonzalez, ależ pokonał bramkarza belgijskiego w siedemdziesiątej dziewiątej minucie i Paragwaj wychodzi na prowadzenie. Doskonała postawa Paragwajczyków do tego momentu, ale Thorgan Hazard blisko pola karnego strzela z rzutu wolnego. Paragwaj po fatalnym meczu z Hiszpanią, kiedy to przegrał zero do sześciu, tym razem stanął na wysokości zadania i pokonał faworytów, a więc Belgię jeden zero, mimo znacznie słabszych statystyk. Gra defensywna Paragwajczyków się opłaciła. Walter Gonzalez najlepszym piłkarzem meczu. Świetnie spisał się również Juan Espinola, stojący między słupkami. No a Belgia bez punktów w tym meczu i muszą w ostatniej kolejce naprawdę reprezentanci Belgii się postarać.